Czy wiesz, że śniadanie jest jednym z najważniejszych posiłków dnia, zwłaszcza dla osób z cukrzycą? Rozpoczęcie dnia zrównoważonym posiłkiem może pomóc w utrzymaniu stabilnego poziomu cukru we krwi oraz dostarczyć energii niezbędnej do codziennych aktywności. Ale co składa się na idealne śniadanie dla diabetyków? Osoby z cukrzycą muszą szczególnie zwracać uwagę na swoją dietę, aby uniknąć skoków glukozy i zachować zdrowie. Nie oznacza to rezygnacji z pysznych potraw, ale dokonywanie mądrych wyborów, które łączą niezbędne składniki odżywcze z kontrolą glikemiczną. W tym filmie przyjrzymy się 6 smacznym i pożywnym propozycjom śniadań idealnych dla diabetyków. Każda sugestia została wybrana ze względu na niski indeks glikemiczny, wysoką wartość odżywczą i wyjątkowy smak. Przygotuj się na odkrycie, jak łatwo i przyjemnie można zadbać o swoje zdrowie już od pierwszych godzin dnia. Numer 6. Pełnoziarnisty chleb z awokado i jajkiem w koszulce. Porozmawiajmy o śniadaniu, które jest nie tylko smaczne, ale także korzystne dla kontroli glikemii. Pełnoziarnisty chleb z awokado i jajkiem w koszulce. To połączenie dostarcza niezbędnych składników odżywczych, które pomagają stabilizować poziom cukru we krwi, zapewniając jednocześnie kompletny i satysfakcjonujący posiłek. Pełnoziarnisty chleb jest doskonałym wyborem dla osób, które muszą kontrolować poziom cukru we krwi. W przeciwieństwie do białego chleba, który jest wytwarzany z rafinowanej mąki i może powodować szybkie skoki poziomu cukru we krwi, pełnoziarnisty chleb jest bogaty w błonnik. Błonnik spowalnia trawienie węglowodanów, co skutkuje wolniejszym i bardziej równomiernym uwalnianiem glukozy do krwi. Jest to kluczowe dla unikania gwałtownych wahań poziomu cukru, które mogą być szkodliwe dla diabetyków. Awokado jest doskonałym uzupełnieniem pełnoziarnistego chleba. Ten owoc jest bogaty w zdrowe tłuszcze, zwłaszcza jednonienasycone kwasy tłuszczowe, które są znane z poprawy wrażliwości na insulinę i pomagają w kontroli poziomu cukru we krwi. Ponadto awokado jest bogate w błonnik oraz różnorodne witaminy i minerały, w tym potas, który odgrywa ważną rolę w regulacji ciśnienia krwi. Dodanie jajka w koszulce do tego zestawienia nie tylko podnosi wartość odżywczą śniadania, ale także dostarcza doskonałego źródła białka. Białko jest niezbędne do budowy i naprawy tkanek, a jego spożycie na śniadanie pomaga utrzymać uczucie sytości na dłużej.
Może to być szczególnie pomocne w unikaniu podjadania między posiłkami, co często prowadzi do spożywania produktów bogatych w cukry i rafinowane węglowodany. Ten smakowity zestaw śniadaniowy to nie tylko doskonały wybór smakowy, ale również przykład, jak proste i dostępne produkty mogą być łączone w posiłek, który nie tylko cieszy podniebienie, ale również wspiera zdrowie metaboliczne. Połączenie składników bogatych w błonnik, białko oraz zdrowe tłuszcze sprawia, że jest to opcja, która pomaga utrzymać stabilny poziom energii przez cały poranek i poprawia ogólną kontrolę glikemiczną. Wybierając takie śniadanie, podejmujesz świadomą decyzję o dbaniu o swoje zdrowie w praktyczny i smaczny sposób. Ta opcja jest nie tylko korzystna dla poziomu cukru we krwi, ale również promuje poczucie dobrostanu i zrównoważonej energii, niezbędnej do rozpoczęcia dnia z pełną energią. Teraz omówimy kolejną propozycję śniadania, która jest równie pożywna i idealna dla osób potrzebujących skutecznie zarządzać poziomem glukozy. Numer 5. Zielone smoothie z awokado i siemieniem lnianym. Dla ożywczego i pożywnego rozpoczęcia dnia zielone smoothie z awokado i siemieniem lnianym jest doskonałym wyborem. To śniadanie łączy składniki, które nie tylko dostarczają energii, ale także pomagają w kontrolowaniu glikemii, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą. Warzywa liściaste, takie jak szpinak i jarmuż, są bogate w niezbędne witaminy i minerały, w tym magnez i witaminę K, które odgrywają istotną rolę w regulacji poziomu cukru we krwi. Te warzywa mają niski indeks glikemiczny, co pomaga uniknąć gwałtownych skoków poziomu glukozy, wspierając stabilność glikemii przez cały dzień. Awokado jest ważnym składnikiem tego smoothie ze względu na zawartość zdrowych tłuszczów. Te jednonienasycone tłuszcze są korzystne dla zdrowia sercowo-naczyniowego i pomagają w absorpcji innych składników odżywczych obecnych w smoothie. Dodatkowo awokado dostarcza znaczną ilość błonnika rozpuszczalnego, który spowalnia trawienie i wchłanianie węglowodanów, pomagając utrzymać poziom cukru we krwi pod kontrolą. Inkluzyjność siemienia lnianego przynosi liczne korzyści. Bogate w omega-3 i błonnik siemię lniane przyczynia się do zmniejszenia stanu zapalnego i poprawy wrażliwości na insulinę. Błonnik zawarty w siemieniu lnianym również spowalnia trawienie, promując stopniowe uwalnianie glukozy do krwi, co jest kluczowe dla unikania gwałtownych skoków glikemii. Dodatkowo lignany w siemieniu lnianym mają właściwości przeciwutleniające, wspierając ochronę przed chorobami przewlekłymi.
To smoothie jest praktycznym sposobem na dostarczenie dużej ilości składników odżywczych już z samego rana. Jest szczególnie przydatne dla osób z napiętym harmonogramem, które potrzebują szybkiego, ale pełnowartościowego posiłku. Kremowa konsystencja awokado, połączona z delikatną chrupkością siemienia lnianego, zapewnia przyjemne doznania sensoryczne, czyniąc to śniadanie nie tylko zdrowym, ale także przyjemnym do spożycia. Rozpoczynając dzień od tego smoothie, zapewniasz sobie odpowiednie nawodnienie i dostarczasz zrównoważoną dawkę składników odżywczych, nie obciążając układu trawiennego. Proste przygotowanie pozwala na dostosowanie przepisu do własnych preferencji, dodając inne składniki o niskim indeksie glikemicznym, takie jak ogórek czy mięta, dla dodatkowego orzeźwienia. Numer 4. Omlet ze szpinakiem i pomidorami. Omlet ze szpinakiem i pomidorami to doskonały wybór na zdrowe i zrównoważone śniadanie, szczególnie dla osób, które muszą kontrolować poziom cukru we krwi. To połączenie dostarcza nie tylko solidnej dawki białka i błonnika, ale także jest bogate w witaminy i minerały korzystne dla ogólnego zdrowia. Szpinak to niezwykle odżywcze warzywo liściaste, znane ze swojego niskiego indeksu glikemicznego i wysokiej zawartości błonnika. Błonnik obecny w szpinaku pomaga spowolnić wchłanianie cukru we krwi, zapewniając bardziej stabilną kontrolę glikemii. Ponadto szpinak jest doskonałym źródłem żelaza, wapnia oraz witamin A i K, które są kluczowe dla zdrowia kości i układu odpornościowego. Pomidor dodaje świeżego smaku oraz dostarcza sporą ilość przeciwutleniaczy, takich jak likopen. Ten przeciwutleniacz ma właściwości przeciwzapalne, które mogą pomóc zmniejszyć ryzyko powikłań związanych z cukrzycą. Pomidory są również bogate w witaminę C, ważną dla zdrowia skóry i układu odpornościowego. Podstawowym źródłem białka w tym daniu są jajka, które dostarczają wysokiej jakości białka. Białko jest niezbędne do utrzymania i naprawy tkanek organizmu oraz promuje uczucie sytości, co pomaga uniknąć niepotrzebnego podjadania w ciągu poranka. Spożycie jajek na śniadanie może pomóc utrzymać uczucie sytości na dłużej, co jest korzystne dla kontroli wagi i poziomu glikemii. Omlet ze szpinakiem i pomidorami jest szybki i łatwy do przygotowania, co czyni go praktycznym wyborem dla osób o napiętym porannym harmonogramie. Można dodać świeże zioła, takie jak bazylia czy pietruszka, aby zwiększyć wartość odżywczą i dodać dodatkowy smak bez dodawania zbędnych kalorii czy sodu.
Dodatkowo omlet ten jest wszechstronny i można go dostosować do indywidualnych upodobań, dodając inne warzywa o niskim indeksie glikemicznym, takie jak papryka czy grzyby, aby zróżnicować składniki odżywcze. Taka personalizacja pozwala utrzymać śniadanie interesującym i pełnym różnorodnych składników odżywczych. Numer 3. Owsianka z cynamonem i orzechami. Porozmawiajmy o owsiance z cynamonem i orzechami, która jest zarówno smaczna, jak i niezwykle korzystna dla osób potrzebujących utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. To śniadanie oferuje doskonałą mieszankę węglowodanów złożonych, błonnika, białka i zdrowych tłuszczów, co czyni je odżywczą i zrównoważoną opcją. Owsianka to pełne ziarno znane z niskiego indeksu glikemicznego i zdolności do dostarczania energii w sposób powolny i równomierny. Wynika to z wysokiej zawartości błonnika rozpuszczalnego, szczególnie beta-glukanu, który tworzy żel w przewodzie pokarmowym i spowalnia wchłanianie glukozy. Ten proces pomaga zapobiegać nagłym skokom poziomu cukru we krwi, zapewniając stopniowe i długotrwałe uwalnianie energii. Ponadto owsianka jest doskonałym źródłem witamin z grupy B, które są niezbędne dla zdrowia metabolicznego. Dodanie cynamonu do owsianki nie tylko poprawia smak, ale także przynosi dodatkowe korzyści zdrowotne. Cynamon jest znany ze swoich właściwości przeciwzapalnych i antyoksydacyjnych. Badania sugerują, że cynamon może poprawiać wrażliwość na insulinę i obniżać poziom cukru we krwi na czczo. Dodanie szczypty cynamonu do porannej owsianki to prosty i smaczny sposób na wzmocnienie korzyści płynących z tego posiłku. Orzechy są kolejnym ważnym składnikiem tej kombinacji. Są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, które są zdrowymi tłuszczami niezbędnymi dla funkcjonowania mózgu i zdrowia serca. Ponadto orzechy dostarczają białka i błonnika, które wspólnie pomagają w utrzymaniu uczucia sytości i stabilizacji poziomu cukru we krwi. Tłuszcze i białka w orzechach również spowalniają trawienie, co przyczynia się do bardziej równomiernego uwalniania glukozy. To śniadanie jest łatwe do przygotowania i można je dostosować na wiele sposobów, aby pasowało do Twojego smaku i potrzeb żywieniowych. Możesz dodać świeże owoce o niskim indeksie glikemicznym, takie jak truskawki czy jagody, aby dodać naturalną słodycz i więcej błonnika. Inną opcją jest dodanie nasion chia lub lnu, aby zwiększyć zawartość błonnika i omega-3. Owsianka z cynamonem i orzechami to nie tylko odżywcza opcja, ale także sposób na przyjemne rozpoczęcie dnia.
Oferuje zrównoważoną kombinację smaków i tekstur, która sprawia, że śniadanie jest nie tylko zdrowe, ale także przyjemne do spożycia, wspierając jednocześnie zdrowie metaboliczne i kontrolę glikemiczną. Teraz, gdy omówiliśmy zalety owsianki z cynamonem i orzechami, czas poznać kolejną pyszną i zdrową opcję dla osób, które chcą utrzymać stabilny poziom cukru we krwi od samego rana. Numer 2. Grecki jogurt z owocami jagodowymi i nasionami chia. Porozmawiajmy o greckim jogurcie z owocami jagodowymi i nasionami chia. To połączenie oferuje doskonałą mieszankę białek, przeciwutleniaczy i błonnika, dostarczając pyszne i korzystne dla kontroli glikemii śniadanie. Grecki jogurt jest doskonałym źródłem wysokiej jakości białka. Białka są niezbędne do budowy i naprawy tkanek oraz pomagają utrzymać uczucie sytości na dłużej. Ten rodzaj jogurtu zawiera mniej laktozy i węglowodanów w porównaniu z tradycyjnym jogurtem, co czyni go mądrym wyborem dla osób monitorujących poziom cukru we krwi. Ponadto grecki jogurt zawiera probiotyki, które są korzystnymi bakteriami wspomagającymi zdrowie układu trawiennego i wchłanianie składników odżywczych. Owoce jagodowe, takie jak truskawki, jagody i maliny, są doskonałym dodatkiem do greckiego jogurtu. Te owoce mają niski indeks glikemiczny i są bogate w błonnik, co pomaga kontrolować wchłanianie cukru we krwi. Dodatkowo są pełne przeciwutleniaczy, takich jak witamina C i flawonoidy, które pomagają zwalczać stres oksydacyjny i stany zapalne, co jest ważne w zarządzaniu cukrzycą. Połączenie greckiego jogurtu z owocami jagodowymi nie tylko zapewnia przyjemny i odświeżający smak, ale także dostarcza potężną dawkę składników odżywczych. Nasiona chia są kolejnym kluczowym składnikiem tego śniadania. Te małe nasiona są bogate w błonnik, omega-3 i białko. Błonnik obecny w chia pomaga spowolnić trawienie i wchłanianie węglowodanów, co sprzyja powolnemu i równomiernemu uwalnianiu glukozy do krwi. Kwasy tłuszczowe omega-3 mają właściwości przeciwzapalne i są korzystne dla zdrowia sercowo-naczyniowego, co jest istotnym aspektem dla diabetyków. Ponadto nasiona chia tworzą żel w kontakcie z płynami, co pomaga zwiększyć uczucie sytości. Połączenie greckiego jogurtu, owoców jagodowych i nasion chia tworzy poranne danie, które jest zarówno bogate w smak, jak i niezwykle odżywcze. To prosty i skuteczny sposób na rozpoczęcie dnia z solidną dawką białka, błonnika i przeciwutleniaczy, co pomaga utrzymać stabilny poziom energii i kontrolować glikemię.
Ta kombinacja oferuje również wszechstronność, pozwalając na dostosowanie ilości i rodzajów owoców jagodowych do własnych upodobań i potrzeb dietetycznych. To śniadanie jest praktycznym wyborem dla osób z napiętym porannym harmonogramem, które nie chcą rezygnować z wartości odżywczych. Można je szybko przygotować i łatwo zabrać ze sobą, co czyni je idealnym do spożycia zarówno w domu, jak i w drodze. Połączenie różnorodnych tekstur i smaków sprawia, że to danie jest nie tylko zdrowe, ale także przyjemne do spożycia, zapewniając pozytywny i energetyczny początek dnia. Dzięki tym 5 opcjom śniadaniowym masz do wyboru różnorodne dania, które są nie tylko smaczne, ale także korzystne dla kontroli glikemii. Włączenie tych potraw do swojej porannej rutyny może znacząco wpłynąć na Twoje zdrowie i dobre samopoczucie. Numer 1. Szakszuka. Czy słyszałeś o szakszuce? To tradycyjne danie z Bliskiego Wschodu, które zdobywa podniebienia na całym świecie, może być idealnym wyborem na śniadanie, szczególnie jeśli zarządzasz cukrzycą. Wyobraź sobie rozpoczęcie dnia od potrawy, która jest nie tylko pyszna, ale także korzystna dla zdrowia. Szakszuka właśnie taka jest. Jednym z głównych powodów, dla których to danie jest doskonałe dla diabetyków, jest jego skład odżywczy. Podstawą szakszuki są pomidory, które są bogate w likopen, przeciwutleniacz pomagający zwalczać stany zapalne w organizmie. Dodatkowo pomidory mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powodują szybkich skoków poziomu cukru we krwi. Utrzymanie stabilnego poziomu glukozy jest kluczowe dla diabetyków, a szakszuka pomaga to osiągnąć w smaczny sposób. Kolejnym kluczowym elementem szakszuki są jajka. Jajka są doskonałym źródłem wysokiej jakości białka. Białko jest niezbędne do utrzymania uczucia sytości na dłużej, co może pomóc uniknąć niepotrzebnego podjadania i kontrolować poziom cukru we krwi. Ponadto jajka są bogate w wiele niezbędnych składników odżywczych, takich jak witamina B12 i cholina, które są ważne dla zdrowia mózgu i układu nerwowego. Regularne spożywanie śniadania bogatego w białko i przeciwutleniacze takiego jak szakszuka może przynieść wiele korzyści zdrowotnych osobom z cukrzycą. Oprócz pomagania w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi, te składniki odżywcze przyczyniają się również do ogólnego zdrowia serca. Białka pomagają utrzymać mięśnie w dobrej kondycji, a przeciwutleniacze zwalczają wolne rodniki, zmniejszając ryzyko powikłań związanych z cukrzycą, takich jak choroby sercowo-naczyniowe. Szakszuka to również pełne i satysfakcjonujące danie. Kiedy zjadasz zrównoważony posiłek na śniadanie, czujesz się naenergetyzowany i gotowy do stawienia czoła wyzwaniom dnia.
Jest to szczególnie ważne dla diabetyków, ponieważ utrzymanie stabilnego poziomu energii może pomóc zapobiec zmęczeniu oraz poprawić koncentrację i ogólne samopoczucie. Szakszuka jest także bardzo wszechstronna i można ją dostosować do własnych upodobań i potrzeb dietetycznych. Ta elastyczność oznacza, że możesz dostosować przepis, dodając więcej warzyw lub białka, co czyni ją jeszcze bardziej spersonalizowaną i zdrową opcją na śniadanie. Znaczenie odżywczego śniadania nie może być przecenione, szczególnie dla osób z cukrzycą. Rozpoczęcie dnia od posiłku takiego jak szakszuka nie tylko dostarcza niezbędnych składników odżywczych, ale także ustanawia pozytywny wzorzec na resztę dnia. Wybieranie pokarmów, które pomagają utrzymać sytość i kontrolować poziom glukozy, może mieć ogromne znaczenie dla Twojego zdrowia na dłuższą metę.